Cześć, jestem Kuba, mamy dzisiaj piątek, pierwszy dzień świąt, jeszcze raz życzę wam wesołych świąt. I co, dzisiaj wam pokażę karty flashback, których każdy chciałby zobaczyć w FIFA dwadzieścia jeden. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz każda osoba, która napisze co dostała pod choinkę, dostaje ode mnie serduszko i także zostawcie suba na tym kanale. I co, teraz przechodzimy już do oglądania. A pierwszym zawodnikiem w tym odcinku jest David De Gea, który mógłby dostać swoją kartę flashback, która przypominałaby o jego świetnych czasach, kiedy był on najlepszym bramkarzem na świecie. Wiemy, że niestety przez ostatnie sezony De Gea coraz mniej udowadnia, że jest jednym z lepszych na świecie, aczkolwiek to kiedyś tak było, nie można się oszukiwać, była to najlepsza karta bramkarza w FIFA pod względem overalla. I co? No i myślę, że mogliby poprosić takich łask, gdyż wiemy, że De Gea jak najbardziej taką kartę by zasługiwał, a wiemy, że w tym roku flashbacki działają troszkę inaczej niż e, kiedy, jak w poprzednich latach i wiemy, że te karty mogą mieć niższy albo wyższy overall i bardziej to przypomina formę z kilku lat wcześniej. I według mnie karta De Gea by wyglądała o wiele lepiej no właśnie z tym karcie flashback i nawet bym się pokusił, że z większymi statystykami mogła być to jedna z lepszych kart bramkarzy w grze. No a czy się ze mną zgadzacie i czy według was De Gea zasługuje na taką kartę? Napiszcie w komentarzu. A następnym zawodnikiem w tym odcinku jest Arjen Robben, który w tym roku powrócił do FIFA i według mnie jest to bardziej niż pewne, że właśnie on dostanie swoją kartę flashback, gdyż to na pewno wiele osób by takie S B C zrobiło, gdyż ma on dobrą reprezentację, liga jest troszkę gorsza do połączenia, ale także uważam, że jeżeli dajby taką kartę Robbena, która by przypominała jego najlepsze momenty w karierze, jak właściwie grał on w Bayernie Monachium i naprawdę wymiatał on na boiskach, byłoby naprawdę bardzo spoko, no statystyki wyglądają pewnie kosmicznie na jego karcie. I co, no i co jeszcze mogę więcej powiedzieć, no karta wyglądałaby na pewno bardzo dobrze, bardzo dobry pace strzału i dribbling, które by na pewno odzwierciedlały jego formę, jaką pokazywał kiedyś. No i chyba każdy z was, kto oglądał piłkę, kiedy ten piłkarz grał, chciałby zobaczyć właśnie jego kartę flashback. I czas na kolejną kartę w tym odcinku, a jest to karta Polaka, dokładnie Jakuba Błaszczykowskiego i uważam, że i jej także mogłoby się o to pokusić, gdyż kiedyś Błaszczykowski był właśnie twarzą FIFA oraz ambasadorem FIFA w Polsce. I co, no wątpię, żeby to się stało, aczkolwiek no w głębi serca mam taką nadzieję, bo wiemy, że Błaszczykowski był dobrym zawodnikiem, teoretycznie cały czas jest, ale wiemy, że to nie jest to samo co kiedyś. Jego karta mogłaby przypominać jego formę właśnie najlepszą w Borussii Dortmund. Karta mogłaby mieć nawet osiemdziesiąt pięć overall, ale widzimy, że jego statystyki wyglądałyby naprawdę bardzo ciekawie. No i chyba każdy Polak grający w grę chciałby zobaczyć taką kartę oraz taki, nie patrząc, hołd dla tego piłkarza, który za niedługo zakończy swoją karierę. A wiemy, że dla polskiej piłki nożnej, jak i właśnie dla Borussii oraz dla samej promocji piłki nożnej w Polsce ten piłkarz przyczynił się bardzo. Jest to także bardzo dobry człowiek w życiu prawdziwym, w realnym i uważam, że właśnie powinien on dostać taką kartę flashback. Statystyki, jak mówiłem, by wyglądały dobrze. No ciężko byłoby go oczywiście połączyć, ale myślę, że wiele właśnie Polaków oraz fanów tego piłkarza, na przykład z Borussii Dortmund, pokusiłoby się o zrobienie S B C o jego kartę, która nie wyglądałaby jakoś najgorzej. I następnym zawodnikiem w tym odcinku jest Neymar i tej właśnie co o tym mówiłem. W tym roku karty flashback mogą mieć niższy overall niż na normalnej karcie. I fajnie jakby wyszła taka karta tańsza Neymara, która by przypominała jego grę właśnie za czasów Santosu i jego początki w Barcelonie, kiedy był on jeszcze środkowym napastnikiem. Jego karta mogłaby mieć nie, niższy overall, gorsze statystyki, I można powiedzieć, że byłby taki troszkę Neymar dla ubogich, aczkolwiek te statystyki na tej karcie tak pewnie wyglądałyby bardzo dobrze, gdyż po prostu no on jest, ma idealną sylwetkę i tak dalej i jego takie te mikroruchy pod silnik gry. I co? No oczywiście klub by został taki jak ma teraz, ale przypominaby to właśnie czasy Santosu i początku F C Barcelony. I co? No patrząc na takie statystyki, jak, jak, jak ja dałem przykładowe tej karcie, wyglądałaby i tak ona cały czas bardzo dobrze. No bo wiemy, dribbling i pace u tego zawodnika zawsze jest na najwyższym poziomie, wiemy, że te strzały i podania jeszcze nie były tak dobre i właśnie to mogłoby to odzwierciedlać. No i chyba każdy z was się ze mną zgodzi, że jeżeli E A by dało takie karty z gorszym overallem, które by powracały do starych lat z piłkarzy, wyglądałyby naprawdę bardzo ciekawie. I ostatnim już zawodnikiem w tym odcinku jest Messi, tak samo jak w przypadku Neymara, byłaby to karta, która by przypominała sezon taki dwa tysiące dwunasty i tak dalej, kiedy Messi jeszcze był dosyć młodym piłkarzem i dopiero co wchodził w taki świat, chociaż co, co można powiedzieć o wchodzeniu w świat, kiedy ten piłkarz już miał wtedy chyba dwie złote piłki na swoim koncie. Ale tak, karta mogła być na środkowej, na, jako środkowy napastnik, wiemy, że wtedy właśnie Messi grał na tej pozycji, na skrzydłach grał Eto'o oraz Thierry Henry i często on się z Eto'o zamieniał na tym skrzydle, ale mniejsza z tym. I co, to jeszcze jest oczywiście sezon dwa tysiące dziewiąty, ale właśnie od tamtych lat taka karta mogłaby oczywiście nawiązywać. Statystyki byłyby troszkę gorsze, aczkolwiek według mnie pace u tego zawodnika powinien być o wiele wyższy, bo wiemy, że kiedyś to był demon szybkości. I co, taka karta myślę, że kosztowałaby mniej pewnie niż jego normalna karta na rynku, chociaż jego normalna karta na rynku kosztuje no bardzo mało jak na to, na takie nazwisko Messiego i na to, jak, ile on kiedyś kosztował, bo pamiętamy, że w FIFA czternaście jego karta była bardzo droga, a na P C nawet kosztowała piętnaście milionów. Ale tak, według mnie Messi mógłby dostać taką kartę. Myślę, że z tym pace'em można by powiedzieć, że byłaby ona porównywalna z grywalnością z jego zwykłą kartą obecnie, tylko że miałaby ona jeszcze lepszą pozycję. No a co wy sądzicie, czy taki to był dobry pomysł, że takim dobrym piłkarzom dawać im właśnie takie gorsze wersje, flashbacki, które nawiązywałyby do początków ich kariery, kiedy jeszcze nie byli na tym poziomie, co są teraz? Napiszcie w komentarzu. Więc ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro w drugi dzień świąt, już w ostatnim odcinku w świętach i zobaczycie oczywiście daily robimy cały czas, więc zostawiajcie łapkę w górę pod tym filmem, komentarz. Do usłyszenia, cześć!
Yeah. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.